Witam, dzisiaj egzamin z dwa tysiące piętnastego z sierpnia. Co tak naprawdę trzeba było zrobić? No, praktycznie to co ostatnio, czyli telefon analogowy jeden, dwa jako sekretariat dyrektor i I S D nowy podłączyć, czyli podłączyć to trzeba w taki sposób. Telefon analogowy jeden, telefon analogowy dwa i I S D nowy do styków S T. No i to jest to, co trzeba zrobić. W naszej centrali <clears throat> mamy numery wewnętrzne, czyli pierwszy numer to jest dziesięć jedenaście. Pierwszy numer ma być dziesięć jedenaście i ma się nazywać mm, sekretariat. A, sekretariat. Sekretariat. Następnie robimy <clears throat> dyrektora na dziesięć dwanaście. dziesięć dwanaście dyrektor. I księgową na dziesięć trzynaście na I S D N. dziesięć trzynaście I S D N. A, tam księgowa. <laughs> Księgowa. <clears throat> Ok. I to jest wszystko, co trzeba z podłączenia zrobić. Teraz tak, ustaw dla abonenta <clears throat> dyrektor preferowaną gorącą linię. I teraz czym jest ta gorąca linia? Nie wiem, czy to jest w każdej centrali, bo <laughs> nigdy nie musiałem tego robić. Robimy pomoc, otwiera nam się <clears throat> P D F Slicana i wpisujecie gorąca linia. Robicie dalej, on ma coś takiego, o, ale nasz komputer tutaj jedzie z koksem, mam nadzieję, że się ekran nie zaciął. E, preferowana gorąca linia, czyli klikamy tutaj, no i macie jak ustawić gorącą linię print screena. E, to jest w abonenci ruch wychodzący, e, czyli mm, wchodzicie sobie abonenci, ruch wychodzący i mamy tutaj preferowana gorąca linia. Czym jest ta gorąca linia? Gorąca linia jest tutaj opisane, że jak podniesiemy słuchawkę dla tego telefonu, to on od razu przekieruje go na inny telefon po kilku sekundach, tak? Czyli taki alarm, jak mamy dla starszych osób, podniesie słuchawkę i się przewróci, bo ma zawał, nie zdąży, nie zdąży wybrać jakiegoś numeru, to dzwoni na pogotowie, tak? Czyli to jest coś takiego. I mamy dla dyrektora, czyli na dziesięć dwanaście ustawić gorącą linię, żeby dzwonił na dziesięć jedenaście. Czyli szukamy dla dyrektora <clears throat> dziesięć dwanaście, ustawiamy gorącą linię na abonenta, na abonenta na dziesięć jedenaście. Czyli jak podniesie słuchawkę po, po, po tych trzech sekundach i teraz te trzy sekundy trzeba by gdzieś oczywiście pewnie znaleźć. Żeby znaleźć, to można kliknąć tutaj, pewnie poszukać, gdzie to się ustawia. I tutaj tak, abonent nie podlega działaniu mechanizmu preferowanego, gdy jest słuchawka, numer, ruch wychodzony, numer P R H L.
I trzeba by tutaj znaleźć, gdzie to jest. W zależności od ustawienia, możliwość grupy, miasto, pierwsza kolejka. W naszym tutaj ustawieniu. Preferowana gorąca linia, tylko tutaj. Ruch wychodzący P R F H L. Okej. Trzeba by to sobie przeczytać. W zależności od ustawienia tego pola możliwe jest przypisanie dla każdego miasto pierwsze. To po czasie określonym w ruch wychodzący. A, no i trzeba teraz zrobić zakładkę, że po czasie, które jest w ruchu wychodzącym, czyli znaleźć zakładkę ruch wychodzący. I w ruchu wychodzącym mamy tutaj, mamy różne rzeczy i tutaj tak, masz czas rozmowy, czas rezerwacji, blokady, gorącej linii, tak? I tutaj mamy, żeby to po trzech sekundach, czyli czas, po którym zostanie wybrana preferowana gorąca linia. No trzeba się trochę naczytać. Na jeden z takich dziwniejszych egzaminów. Nie powinno być takich rzeczy, to jest szczególnie w każdej centrali robi się to inaczej. Nikt przecież na zajęciach nie, nie robi wszystkich opcji, no dajcie spokój. Okej, dobra. <clears throat> Poszukałem, powiedziałem swoje, jedziemy dalej. Zaprogramuj przekierowanie wywołań numeru katalogowego dziesięć dwanaście na numer katalogowy ten, gdy telefon jest zajęty. Czyli dla dziesięć dwanaście, czyli dla przekierowanie dla dziesięć dwanaście na numer na numer dziesięć trzynaście, gdy jest zajęty. Czyli na dziesięć trzynaście, gdy zajęty. Ok, no i to jest takie spoko. Zablokuj abonentowi księgowość, możliwość wykonywania połączeń miejskich, czyli dla dziesięć trzynaście, czyli klasy ruchu, ruch wychodzący. Dla dziesięć trzynaście blokujemy w ogóle, żeby nie było <clears throat> ruch zabroniony, tak? I tutaj możemy też, to już nie trzeba, ale weźmy brak dostępu. E, ok, na linii wewnętrznej abonent dyrektor uruchom usługę zapowiedzi D N D A. I teraz to jest dosyć fajne, bo tutaj to różnie to wygląda w różnych centralach. W Platanach jest to tak zwane Jak to taki infolinia, tak? To jest, jako infolinia się robi. <clears throat> Ważne jest, że mamy na, nagrywanie tutaj wiadomości D N D. I teraz tak, dla dyrektora dziesięć dwanaście, czyli wchodzimy sobie ruch wychodzący, dla dziesięć dwanaście ma być, tutaj już jest to gorąca linia. I nam chodzi o przekierowanie. I teraz tak, jeśli zaznaczymy dla dziesięć dwanaście D N D, to chcemy jakąś zapowiedź. Żeby nagrać daną zapowiedź, to mamy tutaj, weźmy sobie zapowiedź pierwszą. Żeby nagrać zapowiedź, ona jest teraz pusta. Mamy ruch przychodzący zapowiedzi. I tutaj mamy zapowiedź, musimy nagrać ją. Jak mamy ją nagrać? Trwa egzamin, czas trwania egzaminu sto pięćdziesiąt minut. Bierzemy tutaj, nagraj. Trwa egzamin, czas na egzamin sto pięćdziesiąt minut. Bierzemy, OK. Zobaczmy, że on tutaj już jest cztery sekundy. I zobaczmy, że on automatycznie, można to jeszcze dla pewności <clears throat> w przekierowaniach, tutaj ta zapowiedź jeden jest. OK, wgrywamy to do naszej centrali. Mhm. I centrala nam powie, że to jest nowe ustawienie i, i będzie musiał ją zresetować i musimy poczekać, aż ona piknie i odpali na nowo tamten system, który tam jest. Ale nas to tutaj, nas to tutaj nie przerazi. <clears throat> Mam nadzieję, że obraz się nie zaciął. No i teraz by trzeba było jakoś to przetestować. <clears throat> No przetestować by trzeba było zadzwonić na dyrektora na dziesięć dwanaście. Oczywiście ktoś dał ciała, bo tutaj było gdzieś przekierowanie chyba. Wywołań numeru katalogowego, gdy jest zajęty, tak? <laughs> Czyli zaprogramuj przekierowanie tutaj, więc przekierowanie tak naprawdę nie powinno działać, jeśli jest D N D. Albo na odwrót, tak? <clears throat> Ale dobra, zobaczymy, czy to działa. Dyrektor jest na telefonie analogowym dwa, czyli na dziesięć dwanaście, czyli jak zadzwonimy teraz z księgowej, z naszego I S D N-u na dziesięć dwanaście, to powinna być zapowiedź albo przekierowanie na księgową. Czyli zadzwońmy sobie z sekretariatu, czyli z numeru analogowego na dyrektora. Dobra, ja dzwonię.
Trwa egzamin, czas na egzamin sto pięćdziesiąt minut.
Okej, jednak był D N D. Tak więc przetestowaliśmy to sobie i widać, że tak naprawdę to już nie, nie będzie działało, bo jest D N D. No to jest chyba wszystko, co w tym egzaminie trzeba by zrobić. Dzięki, następnego.